W polskiej polityce raz na kilka lat pojawiają się decyzje, które nie są tylko zmianą w strukturach państwa, ale sygnałem, symbolem, wyścigiem o władzę nad tym, co najważniejsze, kontrolą nad informacją. Dziś mówimy o jednym z takich momentów. Likwidacja Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Instytucji, która przez lata budziła kontrowersje, emocje, a czasem strach. Dla jednych była tarczą przeciwko nadużyciom władzy. Dla innych polityczną pałką używaną wtedy, kiedy było to wygodne. Ale teraz, po kilkunastu latach działania, zapada decyzja. C B A znika z mapy polskich służb. Co to oznacza naprawdę? Kto na tym zyskuje? Kto traci? I czy to faktycznie koniec C B A, czy może początek czegoś nowego?
Porządku dziennego. Pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy o koordynacji działań antykorupcyjnych oraz o likwidacji Centralnego Biura Antykorupcyjnego. W dyskusji zgłoszono wniosek o odrzucenie projektu ustawy w pierwszym czytaniu, który poddam pod głosowanie. Odrzucenie tego wniosku oznaczać będzie, że Sejm zgodnie z propozycją zaopiniowaną przez Prezydium Sejmu skierował ten projekt ustawy do Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych z zaleceniem zasięgnięcia opinii Komisji do Spraw Służb Specjalnych w celu rozpatrzenia. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu wniosku projektu ustawy zawartego w druku nr tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu dwóch posłów, za sto osiemdziesiąt osiem, przeciw dwieście trzydzieści sześć, wstrzymało się osiemnastu. Sejm wniosek odrzucił, a tym samym skierował ten projekt ustawy do Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych z zaleceniem zasięgnięcia opinii Komisji do Spraw Służb Specjalnych w celu rozpatrzenia.